Siemanerko, patrzcie, jaka wystaweczka. Pełno jakichś szaf, mebli. Coś by się wybrało, ale tu by trzeba... O, tu uchwyty dla jakichś niepełnosprawnych. Płyt od cholery jest, słuchajcie, takie by mi się przydały. To są chyba bardziej solidne. Tu coś od kibla, kibel był brany pod uwagę. Ale patrzcie, ile tego jest tutaj, ludziska. Jak potrzebujecie, wbijajcie śmiało. Ulala, może coś tu w kartonach. Pusto, słuchajcie, pusto, nowe baterie dali. Ale gdzie są stare? Nie ma starej baterii, ludziska. Tragedia. Ktoś był przede mną, kto rano wstaje, pamiętajcie. Temu Pan Jezusek daje. Tu też wszystko, słuchajcie, jest przede mną. Wypruli, no wypruli. Jest kurde słabo. Jeszcze, no nie, no zobaczcie, zobaczcie, no przecież nie kłamie. Wszystko jest oprute. Jeszcze tu przerzucimy. Zobaczymy, może ktoś się zlitował. A gdzie tam są tylko stare kołki, słuchajcie. Stare kołki i stare kible. I tyle w temacie. Lecim dalej. Nie pożywimy się, ale zobaczcie, jaka wystaweczka elegancka. Siema, słuchajcie, tak żem se zaglądnął mimochodem, ale widzę, że tu może być rozwojowo. Było pite, było pite. Widzę, że tu jacyś robotnicy działali. Ulala, to coś w kartonie. Pusto, słuchajcie, jest pusto. Tam jakaś rura, ale torba może być pełna przygód. Patrzcie. Szmaty, normalnie robotnicze szmaty. Kurde, może ja bym reflektował. Patrzcie. Nowe ciuchy, jaki to rozmiar? Kurde, człowiek chyba robotę rzucił, albo robota jego. Patrzcie, jeszcze jakieś akta zbrodni. Ulala, może jakieś telefony. Ulala, telefony, słuchajcie. Słuchawki chyba Apple'a są. Patrzcie, stare słuchawki Apple'a. Zawijamy, zawijamy. Zawijamy, nie pytamy, gdzie jest telefon, ja się pytam. Kurde, ale elegancja. Patrzcie, jakie szmaty są. Kurtki zawijamy. Słuchajcie, zaraz biorę, jaki to rozmiar jest. Słuchajcie, to są normalnie nówka pozycji. Jeszcze kurtka. Ulala. Alright? This is new. Słuchajcie, ziomek, ziomek kurtaczkę, kurtałkę zawinął. Patrzcie, od razu zarzucił na plecy elegancko. Pewnie mu się chłodno zrobiło. Szkoda, że nie wziął tych spodni i kasku. Możliwe, że to było jego, słuchaj tam. Ja nie wiem, kurczę. Możliwe. Tu jest druga kurtka, ale ja nie reflektuję. Słuchajcie, no zbyt, zbyt dla mnie agresywna.
Ale portek jest, parę par portek, jakby ktoś chciał. Tam, Jezus Maria, aż mi oczy, słuchajcie, aż mi oczy wypaliło. Podejrzewam, że to było tego ziomka. Patrzcie, tam jest, nie, myślę, że druga torba. Dobra, lecim dalej, lecim dalej, bo tu się chyba gorąco zaczyna robić. Jeszcze zobaczymy. Nie, tam badziewie, słuchajcie, badziewie same. Może kask bym wziął, ale zobaczcie, naprawdę, to jest kurde prawie wszystko. Prawie nowe, robi różnicę. Zawijamy. Ciekawe, ile takie szymaty kosztują. O, te z metkami są, zobacz, a nie, to ta, to ta torba, ale żem się, żem się podpalił. Patrzcie, tu wbijam na śmietnik. Od razu już mnie wita jakaś Agatka. Agatka, co ty tu robisz? Dziewczyno, to nie są, to nie są twoje klimaty. Słuchaj, ty się zabieraj stąd, póki czas. No powiem wam, nie wróżę jej tutaj za dobrze. Nie wróżę, widzę, że wyleciała razem z pampersami dziewczyna. Co my tu mamy, co my tu mamy? Badziewiamy. Nowe telewizory, ale gdzie są stare, słuchajcie? Nic ciekawego. Nawet szczurów nie ma, słuchajcie. Dobra, Agatę zostawiam tu, słuchajcie, no. Pewnie się zastanowicie, z chłop sumienia nie ma, no ale... Dziewczyno, słuchaj, ja już, kochana, nie mam miejsca. Zawalony jestem tematem. No co ja mogłem z dziewczyną zrobić, słuchajcie, no, no nie mam. Nie mam po prostu przestrzeni dla niej. Lecim dalej, ale widzę, że tłusto, śmietniki wypchane. Oblukamy, może tu jakiś świeży towar. Patrzcie, prezenty były. Prezenty były, ale gdzie są prezenty dla mnie? Nie ma, słuchajcie, nie ma. Ludziska chytre, ludziska chytre. Nie myślą już o mnie. O, ciasteczka chociażbym se zarzucił. Może tu chociaż coś pusto, słuchajcie, pusto, lecim dalej. Słuchajcie, tu obczajam następną jakąś miejscówkę. Patrzcie, są jakieś śruby, to chyba zawinę. Bo widzę, są kołki śruby, coś może mi się przydać. Więc na pewno wezmę. Ale tutaj patrzcie, jakaś torebka. Ludziska torebka, lekko wytarta. Ale dziewczyny, piszcie, bo mi to w ogóle śmierdzi. Patrzcie, jeszcze jest od nowości. To jest chyba jakaś Prada normalnie. Nie wiem, gdzie tu jest metka. Weźcie ludziska, kobieciska, coś piszcie. Zaraz ją prześlę. Myślałem, że jakieś, słuchajcie, funty, euro albo P L N znajdę, ale tam pusto. Tu jakieś butelki. Zawijam te śruby, słuchajcie. Biorę Wariatem lepiej, o. Ulala, patrzcie, jaki sprzęt wyrzucili. No, jest przechodzony, nie powiem, że pierwszej świeżości. Solidne, solidne to. Na pewno jakby to druciakiem obdrapać, proszę Państwa, to jeszcze by posłużyło. Cholernie ciężkie jest, więc rury takie poważne. Wezmę to tak tu rozstawię. Może ludziska zobaczą, o co chodzi. Słuchaj, tak? Patrzcie, to się tak prezentuje. Nie wiem, zaraz spróbujemy wbić się na to. To wam pokażę co i jak, tylko... Uuu, nawet licznik jest, patrzcie. Air computer, ulala. Patrzcie, tu wkładacie nogi. No, zajechany jest, zajechany jest strasznie. Ale patrzcie, o co chodzi. Cholera, ta druga coś, coś nie w ten czas. Chyba ona nie współpracuje. Wezmę tak, zostawię. Możliwe, że ktoś się, słuchajcie, na to podpali i napali, nie? No niespecjalnie wygląda, ale możliwe, że to jest temat jeszcze do ruszenia, do ogarnięcia. Co myślicie? Nie, no absolutnie. Ja na pewno na garb tego nie zarzucę, słuchajcie. Z moimi starymi kościami i plecami absolutnie odpada. No jak coś, to piszcie, ja wam dam namiar, gdzie to, słuchajcie, leży na siłownię te sprawy. Wiosna idzie, dziewczyny. O dupie trzeba pomyśleć. No niestety następny widzę, co robił karierę w sieciówce, to Polek chłopak. Kobiecina, no szkoda, słuchajcie, szkoda. Obczajmy może. Może ostatnia, ostatnia wypłata została. Niestety nie, no. Kurczę, ale mają teraz, powiem wam, w tej siecióweczce, chyba wiecie o jakiej mowa, mają zacne teraz te sweterki takie, powiem wam, no. Nie mój rozmiar, ale bym reflektował, reflektował. Z daleka wyglądało na telewizor, ale widzę, że tu, patrzcie, jakieś skarby, jakieś kurtki. Może mój rozmiar. Zaraz obczajmy. Uuu, ta może być, słuchajcie, dosyć duża. Zaraz zobaczymy, czy to może jakiś Louis Vuitton, Land Express, ale jest dobry kierunek, słuchajcie. My coś może tu na siebie znajdziemy. Plecaczek. Plecaczek Google. Uuu, czyżby tu z dzielnicy ktoś pracował w Google? No nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Nie spodziewałbym się, ale widzicie. Może jakieś, może jakieś suweniry będą. Ja tu podejrzewam, kiedyś tak łapę włożę do tego plecaka, a tam uhuhu, tu chyba jakaś Gucci, słuchajcie, to jest chyba Gucci, co myślicie?
No, to jeszcze nie jest... Co to jest? Po co to jest taki, patrzcie. Kluczyk jest do niej. Elo, elo, proszę państwa. Kurde, tu może być jakiś nieodkryty skarbiec. Słuchajcie, siadajcie, jak jeszcze nie siedzicie. Choroba. Kobito, ja się pytam, gdzie jest pieniądz? Nic, ani, słuchajcie, ani grosika nie zostawiła. Tam jakaś jest żaba. Franek, to jest, słuchajcie, Franek albo frog. No nic specjalnego, nic specjalnego, powiem wam. Następna kurtka. Tu jakaś majtki są, słuchajcie. To mogło być nawet niezła pozycja. Dobra, pakuję tutaj ten, ale ten plecak, plecak nawet niezły, ale ma chyba poobrywane te, te, te końcówki. Zobaczcie, widzicie to? Wyłamane i dlatego wyrzucili. Bo plecak dosyć, dosyć zacny. Lekko zniszczony, ale jak się nie ma co się ludzi, to kurtkę tak wezmę, to bardziej zaprezentuję. Możliwe, że ludziska, słuchajcie, będą reflektować. Strasznie tu na dzielnicy się dzieje, słuchaj, ta. Zamiast wyrzucić do śmietnika, to takie akcje, zawijam się, ulala, już na, nawet śmieci na drzewach lądują ostro, ostro. Opony to nic tam specjalnego. Lecim, lecim. Łomatko boskos, ludziskos. Patrzajcie, ile, ile spaghetti wyrzucili. Zaraz zobaczymy. Może jeszcze świeże do szóstego. Makaroni cheese, ulala, ale by było żarcia, słuchajcie. Ale by było żarcia wczorajsze, wszystko wczorajsze. Jeszcze możliwe, słuchaj, ta nie jest jakaś taka potężna bomba, chłodno na dworze. Ja nie wiem, powiem wam, ja się normalnie chyba zdecyduję. Wezmę se pięć paczek, zawsze to na tydzień żarcia za darmo będzie, nie? Co myślicie? Cholera. Coś mi się wydaje, że tutaj chcielibyście tu mieszkać, w tych domach. Tu się chyba coś wymknęło spod kontroli. Ludzie, jedyny, tu już hałdy, normalnie hałdy śmieci porobili. O kurde, to jest od ciasta. Myślałem, że do mikrofalówki, bo mi się takie... Szukam czegoś takiego. Nie no, tu jest... Powiem wam, rzadko, rzadko. Wiele widziałem. Ulala, a tu jakaś, patrzcie, cytryny, cytryny. Czyżby to jakiś Picasso się tutaj walał w tych śmieciach, ale by było. Proszę państwa, patrzcie. Kurde, to jest prawdziwy obraz ludziska, ale zobaczcie, jaki wytrwały, już taki mokry, ale jeszcze w jakiejś, w dobrej kondycji. M R jest podpis. Słuchajcie, do kuchni elegancja. Co myślicie?
Tutaj trochę taki obrypany po boku, ale powiem wam, no też nie ma, nie ma co grymasić. Słuchajcie, zawi- zawijam, nie biorę, nie biorę jeńców, jak to mówię. Kurde, no nie ma co. To może być, weźcie, patrzcie, M R, weźcie, sprawdźcie tu, wygooglujcie mi to w internatach, czy to, czy będzie z tego jakiś pieniądz. Kurtka jakaś jest. Masakieros, co? Towar już widzę lekko, lekko jest przebrany tutaj. Tu jak ktoś poszedł ostro. Chyba jakąś lodówkę rozpruli. Kosze na bieliznę. Elegancko. Nie no, tutaj jest zajazd straszny, no nie wiem. Powiem wam, no nie za bardzo bym tu reflektował mieszkać. Ale jak to ogarnąć? To jest po prostu masakra jakaś. Ludziska, no patrzcie. Trzeci świat normalnie, trzeci świat w Anglii. A tu mamy nowo, nowo wybudowane, słuchajcie, osiedle. No pięknie, pięknie. Piękną, piękną okolicę im tutaj widzę. Yy, jak to zrobili? Zafundowali, zafundowali im tu takie żarcie, żarcie przed oknami. Ulala, słuchajcie, patrzcie, ile tu porcelany w tym tym. Matku jedyna, ale obejrzę tak tylko z grubsza, co tu dzisiaj się święci, bo nie ma czasu, proszę was. Co tu mamy? Lampa jest jakaś po przejściach, jakiś koszyk ze sklepu. Tu nie wiem, co to jest. Tu mamy coś, patrzcie. Co to jest? Młynek to może być do kawy. Patrzcie, jaki stary młynek do kawy. Ulala, kitramy. Za dużo ludziska teraz kibiców. Trzeba tutaj przyjść późniejszą porą. Jest za duży tłok, za duży tłok. Nie, zawijają, już się zawijają. Znowu puzlów, puzzlów pełno. Co to jest? Ale towar jest głęboko, słabo to wygląda. Trzeba by przynurkować. Ulala, kwadratowy towar, patrzcie. Patrzcie, jakiś Ludwik siedemnasty to może być. Zobaczcie, co tam się dalej dzieje. Ja pierdzielę, zobaczcie, jakie tam patery siedzą. Matko Patrzcie, jaka patera. O Boże. Z rodowodem nawet chyba jest. Matko jedyna, czy ona jest obita. Kurde, patrzcie, co się dzieje. Nie no, zawijam temat. Kurde, muszę tu wrócić później. Patrzcie, tam jakaś szkatuła leży. Zobaczcie, co się dzieje. Szkatuła jest pod tym. Nie no, ludziska. Ja tu wbijam, centralnie wbijam. Wieczorową porą, ale to muszę zabrać. Bo taki strzał się nie powtórzy, absolutnie. Tu jakiś dzbanek jeszcze jest. Dzbaneczek, słuchajcie. Kurde, ta szkatuła. Szkoda, wezmę ją, przykryję. Co to jest? Normalnie nie no. Ja ją chyba muszę wydobić, bo ja nie zasnę. Patrzcie, jeszcze jaki ten do mleka, taki teges. Nie, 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 słuchajcie. Ja muszę jakąś łapaczkę sobie tu przytargać, bo tutaj nie pójdzie to za lekko, nie pójdzie. Dobra, widzimy się. Widzimy się, słuchajcie, chyba jeszcze tak obczaję, żeby tutaj... No nie, no zobaczcie, co to jest. Przecież to wszystko jest cholera pieniądz i to jaki? Ludziska. Ja nie wiem, czy wy to widzicie, czy, czy nie. Worki są, słuchajcie, nowe worki na śmieci. Nie po... O, tam patrzcie, cały komplet talerzy jest. Co to za talerze? Czy to królewskie korona jest, słuchajcie, jest korona. Ludzie, patrzcie, co się dzieje. London, słuchajcie, London. Ja pierdzielę. A to co to za dziadostwo? Co to jest? Dobra, słuchajcie, ja to kitram. Ja to kitram, wezmę tak, przykryję delikatnie, żeby nie było widać. I wbijamy tu, słuchajcie, później, bo to widzę, no, no temat, widzicie sami, jest, jest mega rozwojowy. Tak miało być dzisiaj słonecznie. Słonecznie, słuchajcie. A wyszło? Jak zawsze, normalka. Ja już zawijam na chatę. Byłem jeszcze w polskim sklepie dokonać zakupów, proszę Państwa, tak. No niekiedy mi się zdarza, że muszę, muszę pójść do sklepu. Kupiłem ogórki kiszone. Uuu, uwielbiam. Ale też <clears throat> w tym temacie uwielbiam ogórkową i sałatkę jarzynową. A miałem dosyć dużo warzyw takich pokitranych i marchewka już zaczyna mi normalnie z pakamery, proszę Państwa, normalnie sama zaczyna wychodzić. Mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię. Tak samo jak ziemniaki. Ziemniaki też już pomału mi, wycho- pomału mi wychodzą. A, kupiłem jeszcze groszek zielony. Jutro może pyknę sałateczkę, jak mi czasu starczy, bo ci, co, y, ci, co robią sałatkę jarzynową, to wiedzą, że fajna robota, ale dużo, długo trzeba tam się nadymać. Nadymać się trzeba Trzeba tym nożem. No, a dzisiaj wieczorem jeszcze lecę tam na te skorupy, słuchajcie. Lecę na te skorupy, bo temat jest rozwojowy. Widzieliście, jakieś korony tam były na tych, na tych skorupach, więc to może być, słuchajcie, to może być ten moment. To może być ten moment, że ja wychodzę z biedy. Tak, to jest chyba ten moment, tak mi się wydaje. Jeszcze nie jestem pewien, ale jestem pełen nadziei. Słuchajcie, oglądajcie, komentujcie, no i wbijajcie też jutro, żeby obczaić, czy będą te skorupy, czy ich nie będzie. Bo możliwe, że ktoś teraz zawija je, słuchajcie. Ktoś może je zawijać, a ja cały czas przy nadziei, że to będzie mój towar. Wiecie, o co chodzi. Towar zawsze, jak widzicie, trzeba zawijać od razu. Nie można tak odpuszczać. Ja wziąłem te dwa talerze, bo mnie się wydaje, słuchajcie, że to jest dobry pieniądz. Taki już mam trochę takie oko, oko tego, znawcy, znawcy anty, antykwaria, antykwarialisty, antykwarialusza. Nie, Jezus Maria, nie wiem, coś mi się, coś mi się splątało, ale mam nadzieję, że za ten jeden talerz, słuchajcie, to może być, to może być niezła działka budowlana w Indiach. Coś mi się tak wydaje. Co myślicie? Dobra, pozdrawiam, słuchajcie, i no do juterka. Wszystkiego dobrego wam życzę i dzięki za komentarze. No kurde, super mi się to ogląda, że widzę, że jesteście aktywni w tych komentarzach. Rewelacja. Dzisiaj ten odcinek w ogóle jest taki poplątany, taki zbitek kontenerów, zbitek kontenerów, ale niekiedy wiecie, ja tam w terenie działam, w terenie działam, no i nie wszystko tak przechodzi gładko, nie? Wiecie, o co chodzi. Co ja wam będę tłumaczył? Na razie.